Witam was, widzowie, serdecznie. Janinka Bosia z tej strony. Słuchajcie, zobaczcie, mamy piękny dzionek, zachmurzony trochę. Mgła lekka była, ale już trochę nawet zeszło. No, te niebo jeszcze takie nieciekawe. Ale słuchajcie, dzisiaj plan jest taki. No, będziemy musieli przygotować sieczkarnię już, no bo na kiszonkę powoli będziemy ruszać. Tylko kurczę, najpierw może byśmy tutaj sprzątnęli, zobaczcie, bo mi się to nie podoba tak. Jak ten obornik wtedy ładowaliśmy, jak wyrzucaliśmy na pole, to ja tu no wysypałam trochę i tu mi cuchni w ogóle. No i też tutaj na tym, jak to powiedzieć, kurczę. No w tym silosie, pojemniku, przegrodzie, jak to kto mówi. Tutaj też nie podoba mi się to, ja bym to chętnie wybrała. No i zawieziemy sobie może na pole, kurczę, blade. Może gdzieś tam na rogu to wysypiemy na tym nieużytku. Weźmiemy, odpalimy Ursusika, przyczepkę weźmiemy i to wywieziemy. Przecież to raz, dwa nam zajmie chwilunię, nie? Oj, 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 widła zahaczyłam. Mam nadzieję, że tam nic nie podrapałam już na samym początku filmu. No bo, no nieciekawie by było, jak ja tu ledwo zaczynam film, a już coś psuję. O Jezu, jeszcze w przyczepę. Jeszcze w przyczepę dała mi się dyszel wbił, dobra. Kurczę, przydałoby się też tego Ursusa trochę umyć, bo... Ajajaj, czekaj, kabli nie zapięłam. O, teraz. Bo miałam hamulce zblokowane, ja nie mogę, ja nie przeżyję dnia, jak czegoś nie odwalę nie tak. No i weźmiemy sobie, załadujemy tego oborniczka trochę, tylko też muszę się tak ustawić, żeby wyjechać, bo ja taką przyczepą cofać za bardzo nie umiem. Czekajcie, bo teraz nie przejadę znowu zetorkiem. A muszę zetorkiem przejechać, bo muszę to jakoś ładować. Czekaj, może jakoś cofnę w miarę. Dobra, dobra, jakoś przejadę. Gasimy. Oj, nie zgasiłam. Gasimy. Bierzemy zetorka i trzeba to załadować. Którędy ja przejadę? Tu się zmieszczę, czy... Tu się zmieszczę może. A bo dobra, lepiej naokoło. Lepiej nie ryzykować, bo u mnie z tym, słuchajcie, kierowaniem to różnie bywa. Czasem nieciekawie i zdarza mi się po alkoholu czasem właśnie w coś przyfasolić. O, na przykład tak jak teraz. Ale to nie zwracajcie na to jakoś bardzo uwagi. Oj, nie zahaczyłam obornika. Za mało opuściłam. Czekajcie, kamerka strona musi być, o.
O, i luks. Zebraliśmy to jeszcze tutaj troszeczkę. Dobra. Trzeba wysypać, cholera. Tylko tak od tyłu to ja napierdzielę tu w jedno miejsce i to będzie trochę lipawo wyglądać. No i będziemy musieli dzisiaj przeczyścić trochę. Czekaj, jak to tam wygląda. Dobra, zmieszczę, bo się obawiałam, że mogę nie zmieścić, ale zmieszczę. Będziemy musieli tą sieczkarnię trochę przygotować, wiecie, tam nasmarować. Pomyślałam sobie jeszcze, że podjadę pod sprężarkę, tam przedmucham wszystko. Wiadomo, trzeba zatankować. No i powoli myślę, że już niedługo, może nawet w kolejnym odcinku, już się weźmiemy ostro za robotę nad kukurydzą już trzeba będzie kosić, bo widziałam już dużo ludzi pokosiło w ogóle całkiem już wszystko, a u mnie nic nie zaczęte. To aż wstyd, ludzie koszą, tyle hektarów mają, a ja nie nabrałam nic, za nisko, za wysoko miałam podniesiony. Ludzie tyle hektarów mają, pokosili w ogóle, a ja jedno pole, a nic nie skosiłam. Draństwo, złe zachowanie. Trzeba to naprawić i będziemy musieli się tym zająć. A, no i słuchajcie, może korzystając z okazji, bo dawno tego nie robiłam, pozdrowiłabym moich wspierających, czyli Oskara Games, Agrozająca, Damiana Młodego Rolnika, Matiza Szefito oczywiście, Kondzikso, Sebastiana Kielczyka, Igora Kaźmierskiego, o, to jest też dobry wariat, Huberta Jakubowskiego, Newrawer Dwójka, Kolczatka, Igorek 12, Krzyś i Damian. Pozdrówki dla was, widzowie. Dobra, i już się bierzemy za robotę. Już tu niewiele zostało. Myślę, że wejdzie na przyczepę spokojnie. Bez jakichś większych problemów. Mam nadzieję, że też akcja kukurydza przebiegnie nam bez jakichś większych problemów i niespodzianek. Żniwa się udały bez jakiejś większej awarii. No, chyba że... No w sumie chyba, że licząc to, że rozerwałam Ursusa przy belowaniu, ale to już prace pożniwne, więc żniwa możemy zaliczyć za dane, powiedzmy. Niech będzie.
Dobra, może ja tu raz, dwa szybciutko dokończę tylko. No i ostatnie tutaj, o, już ostatnie widełki. Proszę bardzo, elegancko. Możemy sobie zaparkować Ursusika spokojnie. Odstawimy na miejsce. No i pojedziemy, wysypiemy tam na pole. Czekaj, tylko żebym ja tu sterty zaraz sobie nie rozwaliła. Kurczę, o, dobra. Opuszczę, żeby się te, jak to się nazywa, te wysięgniki tu. No, żeby się tam nie zużywały, bo to napięcie olej pompuje i przewody mogą popękać. Dobra, i pojedziemy. Wysypiemy to, kurczę, popatrz, pełna przyczepa wyszła. No, sporo tego, tak jak na pryzmie leżało, to się nie wydawało, a kawał tego jest, cholera, kawał jest. Ej, gdzie my to możemy wysypać? W sumie na łąkę byśmy tu gdzieś na rogu mogli, ale dobra, nie, szkoda trawy. Szkoda trawy, na łąkę sypać nie będziemy. Ej, pierdykniemy sobie tu na ten nieużytek, o. Też, żeby nie na pole, bo tu poplon posiany, to damy sobie tu. O, na lewą stronę wysypiemy. Niech tu sobie leży spokojnie. Dobra, jedziemy to odparkować. No i trzeba będzie wyciągnąć tą sieczkarnię. Zobaczymy, co tam z nią. Cholera, nie ciągnie coś ten Ursus tu. Czy ja znowu czegoś nie ten? Nie no, kable podpięte. Nie, może dlatego, że na skręconych kołach, dlatego może on tak się ciężko, nie wiem. Nie mam pojęcia. I zajedziemy, odparkujemy te draństwo tylko. O, cyk. Dobra, już nie będę ciągnika odstawiała, później tam wezmę sobie, przestawię. O, i chodźcie, idziemy sieczkarnię wyjechać, wyciągnąć trzeba, tylko gdzie ona jest zaparkowana? Tutaj wyjadę. Kurczę, bym headera nie przyhaczyła w Vistuli. Lepiej tędy, tędy lepiej pojadę, tu się lepiej złamę. No i teraz pytanie, czy ona odpali za pierwszym. Oj, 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 coś skrzypi. O, dobra, poszło. Poszło glanc. To teraz trzeba powolutku tylko wyjechać. O, dobra.
No i subcio. Tu zajedziemy sobie, a tu tylko... Dobra, zgaszę na razie. Zgaszę i elegancko sobie tylko... Myć nie musimy, bo ona w sumie czysta jest ta sieczkarnia. Weźmiemy, ja sobie tylko tu poprzedmuchuję, żeby tam żadnego kurzu nie było. Żeby nic mi się później, kurczę, nie zapaliło tam. Lepiej, wiecie, na tych paskach lepiej niech jest czysto i w ogóle. Żeby to później bez żadnych komplikacji. Chociaż on i tutaj i tak w miarę czysty. Dobra, jeszcze tylko podjedziemy pod instrybutor, ja sobie zatankuję. Czekaj, przestawię tylko. Przestawię, żebyśmy bliżej byli. No, odpalaj, dziadu, przecież odpaliłeś przed chwilą. Ty! Może... No nie gadaj, że... No popatrzcie, nie pali. Ty, a ten zegar to jest temperatura. Może paliwa nie ma, ale przecież ja paliwo lałam. Bo właśnie, kurczę, coś mi się tak wydaje, że tu paliwem śmierdzi. Ja nie mogę. O nie. Poczekajcie, ja tu się muszę rozejrzeć. Na pewno znowu mi szczury coś poprzegryzały. Szczury pewnie mi przegryzły. Pewnie mi przegryzły dranie przewody paliwowe znowu. Już kiedyś miałam taki cyrk, że mi szczury wygryzły. Jezu Chryste, i co teraz? To ja go przecież nie ruszę teraz, jak ja go... Nie no, sama też tego nie zrobię. Muszę wykonać, słuchajcie, telefon do... No, do jakiegoś mechanika. Mam takiego znajomego, ja zaraz do niego zadzwonię. Może on by przyjechał, kiedy mi to naprawił, no. Jezu, no to nieciekawie wam powiem. Ojejku, czekajcie, widzowie, ja wykonam telefon. O kurczę, widzowie, ja już jestem po rozmowie z mechanikiem. No nie powiem, musiałam aż usiąść na ławeczkę, bo trochę się zdenerwowałam, bo on mi tam nagadał, że tych terminów teraz nie ma, że dużo roboty, do ludzi jeździ. No i gadał, że o, z racji, że teraz weekend się zbliża i w ogóle, to że za sam przyjazd 500 mam mu zapłacić. Plus jeszcze części i jeszcze kasa za robotę. Jezus, myślę, drań. Chciałam go zwyzywać, szczerze powiem. No ale kurczę, no co ja sama zrobię? Ja sama to nawet nie wiem, który to jest przewód paliwowy. Gdzieś tu, bo tu gdzieś z tyłu jest ten silnik. Ale który to jest paliwowy, to ja nawet nie wiem. Nie wiem, może ktoś z was się zna, może mi coś doradzi. Co ja mam tu zrobić z tym draństwem? Nie mam pojęcia.
Ojejku, ja już myślałam, że sobie dzisiaj wszystko przygotujemy, że niedługo będziemy ruszać z kiszonką, a tu taka niespodzianka. No trudno, widzowie. Tym smutnym akcentem dziękuję wam dzisiaj za oglądanie. No niestety taki krótszy odcineczek, bo awaria tu się stało i w ogóle. No ale dobrze, że w domu, a nie na polu, no. Trudno, mechanik przyjedzie, naprawi. Tym smutnym akcentem ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dzionka i weekendu. Papatki, widzowie.